Stali na wprost siebie, gotowi na wszystko, jak biegacze w oczekiwaniu na wystrzał rewolweru inicjującego bieg. Zbliżyła się, rękoma objęła go za szyję i wskoczyła niczym na konia. Ścisnęła udami i zapięła stopy za jego plecami. Pomógł jej, złapał mocno za pośladki, napinając przy tym muskularne bicepsy. Poczuli, że nieposkromiona rozkosz jest coraz bliżej. Trzymając ją za pośladki, docisnął do ściany. Nie spieszyli się. Wręcz przeciwnie, trochę drażnili się ze sobą, całując najpierw ostro, bardzo namiętnie, a następnie delikatnie, muskając się tylko wargami lub czubkami języków. Wreszcie nie wytrzymał. Rzucił ją na szerokie łoże, by skonsumować jak najbardziej wykwintne danie. Poddała się. Chciała, by smakował każdy skrawek jej ciała, wiedziała, co ma do zaoferowania i oczekiwała za to sowitego wynagrodzenia. Zaczął od okolic jej brzucha, pod żebrami. Szorstka broda trochę łaskotała, jednak usta, język i delikatne podgryzanie doprowadzały do szaleństwa. Chciała go, już, teraz. Czuł to, tym bardziej starał się nie spieszyć. Jak sprytny złodziejaszek podszedł wyżej i odciągając jedną z miseczek stanika, dostał się do jej lewej piersi. Całował ją wokół, aż wreszcie doszedł do brodawki, którą najpierw okrążył językiem, a następnie zaczął muskać ustami. Bardzo jej się to podobało. Złapała go mocno za włosy i docisnęła do siebie, wydając przy tym dźwięki rozkoszy. Tej samej strategii użył przy okazji drugiego sutka. Miejsca te od zawsze były dla niej bardzo wrażliwe i podniecające. Często żartowała z koleżankami, że gdyby facet przez dobre dziesięć minut ją tam całował, to z łatwością doprowadziłby ją do orgazmu. Tym razem nie było jednak czasu na takie eksperymenty. Chcieli poczuć się w całości. Napajał się jej drżącym ciałem i gęsią skórką. Zaczął całować podbrzusze, następnie krocząc po linii bioder, zszedł do miękkich ud. Rozsunął szerzej jej nogi, aby zrobić sobie więcej miejsca i powyżej kolan od wewnętrznej strony ud zaczął w górę podążać wilgotnym językiem. Niespiesznie dostał się do jej majtek. Były mokre, od zewnątrz i od środka. Zaczął je całować i lizać, aby jeszcze bardziej ją rozniecić. Wreszcie prawą dłonią odsunął na bok ten wąski pasek zasłaniający jej świętość. I zaczął, bardzo powoli, zaczął ją tam smakować. Najpierw językiem, następnie ustami, dopasowując się do jej rytmu westchnień.
Był w tym naprawdę dobry, jakby brał lekcję od jej domowego pingwinka. Zagryzała wargi. Jedną dłonią zaciskała satynową pościel, drugą trzymała go za włosy, utwierdzając w obranych kierunkach kolejnych dotknięć. Wreszcie skupił się na najbardziej wrażliwym punkcie. Wyczuł go doskonale. Przeskakiwał wokół niego językiem góra, dół, prawo, lewo, tak jakby sterował joystickiem. Czuła, że jest blisko, bardzo blisko. Nie była już w stanie powstrzymywać swoich jęków. Oddech urywał jej się coraz szybciej, wreszcie równolegle do spazmatycznych ruchów eksplodowała z rozkoszy. Odsunął się i położył obok. Ona, biorąc głęboki oddech, postanowiła, że teraz jej pora, aby przejąć nomen omen pałeczkę. Uklękła przy nim pomiędzy jego nogami, zaczęła drapać boski tors i wyrzeźbiony brzuch. Widziała, jak bardzo chce, żeby zeszła niżej. Złapała jego penisa jeszcze raz, ostatni raz przez opinające bokserki. Zniżyła się. Zaczęła go w tym miejscu z wyczuciem podgryzać i lizać. Następnie dwoma rękoma złapała i ściągnęła jego bieliznę z bioder w dół. Ukazał jej się dostojny fallus, którego od jakiegoś czasu bardzo chciała mieć w sobie. Póki co jednak kulturalnie go przywitała. Tak jak wcześniej dotykała go przez spodnie dłońmi, tak teraz już bez żadnych osłon zaczęła robić to swymi ustami i językiem, krocząc z dołu do góry. Było to bardzo podniecające. Dla niej i dla niego. Wzięła go do ust. Najpierw tylko główkę, później już tyle, ile była w stanie. Dłonią trzymała go od dołu, delikatnie przemieszczając się raz w górę, raz w dół. Śliniła go mocno, aby sprawić mu jak najwięcej przyjemności. Nie wytrzymał. Złapał ją za rękę i przyciągnął do siebie do góry. Odsunął jej stringi i ustawił swego członka na wprost jej wilgotnej muszelki. Zaczęła się od niego ocierać, jakby szukając idealnej konfiguracji i połączenia. Wreszcie wszedł. Był bardzo twardy, ona zaś niezwykle mokra. Wszedł głębiej, jeszcze głębiej, aż miała go w sobie w całości. Powoli posuwiście zaczęła płynąć biodrami, kołysząc się na fali błogości i przyjemności. Czuli palącą namiętność, a jednocześnie dreszcze rozkoszy. Oderwał się od łóżka, złapał ją od tyłu za biodra i przejął inicjatywę. Wszedł w nią najpierw powoli, później coraz szybciej, szybciej i mocniej. Jedną rękę trzymał na jej pośladku, wokół drugiej owinął jej włosy, aby zwiększyć swoją kontrolę.
Była w niebo wzięta, dosłownie, gdyż odmieniała imię Boga przez wszystkie przypadki. Wreszcie doszła, a jej ciało ponownie przeszły spazmy. Podnieciło go to bardzo. Eksplodował niemal w tym samym momencie. O tak, dla takich chwil warto żyć. Część z historii wydarzyła się naprawdę. Niektóre zawierają w sobie nutkę fantazji. Każda z nich wywołuje wyjątkowe emocje. Posłuchaj i przekonaj się sam.